Ledwo wiążesz koniec z końcem? Rosnące raty kredytu dobijają Twój domowy budżet? A może Twoja branża się zmieniła i nie ma już dla Ciebie pracy? Na jakie pięć sposobów możesz wyrwać się z biedy? Zapraszam. Dlaczego wciąż jesteś biedny? Być może pytanie, które zobaczyłeś na miniaturze do tego filmu, zastanowiło Cię, może wywołało w Tobie jakiegoś rodzaju emocje. Dziś porozmawiamy właśnie na temat tego, jak wyrwać się z biedy. Co mam na myśli mówiąc bieda i w jakim klimacie o tym temacie chciałbym z Tobą porozmawiać. Kiedy myślę o biedzie, to mam na myśli zarówno tą biedę totalnie fizyczną, taką, gdzie komuś po prostu ledwo starcza na utrzymanie, jak i o biedzie mentalnej, czyli takiej biedzie, która jest tutaj w umyśle. I dziś porozmawiamy o pięciu sposobach na to, jak można się z tej biedy wyrwać, szczególnie z tej finansowej. Co można zrobić? Jakie masz możliwości ruchu? Dzięki czemu powstał pomysł na taki właśnie odcinek? Nagrałem już jakiś czas temu rolkę i ostatnio ponownie ją wrzuciliśmy, jak rozpoznać ludzi biednych mentalnie. Pomijając fakt, że dla wielu ludzi zauważenie różnicy pomiędzy osobą biedną finansowo, a biedną mentalnie jest trudne do wychwycenia. Czym się różnią takie osoby? Biedny mentalnie może być człowiek bogaty. Biedny mentalnie może być człowiek, który ma wszystkiego pod dostatkiem, który, można by powiedzieć, żyje trochę jak pączek w maśle. On dalej może być mentalnie biedny. Znowu ktoś, kto finansowo ma niedużo, może być mentalnie bardzo bogatym człowiekiem. Więc jedno z drugim często się wiąże, ale nie jest na wprost jeden do jednego, że ktoś ma mało kasy, to jest biedny mentalnie. Choć bardzo często to się ze sobą wiąże. Więc dziś porozmawiamy sobie o tym, co można zrobić, aby z tej mentalnej i finansowej biedy się wyrwać. Omówimy pięć takich kroków. Pierwszy krok do wyrwania się z biedy to edukacja. Pierwsza rzecz, która musi się zadziać, to musisz w ogóle zauważyć, czyli świadomość stanu, w jakim jesteś, jest pierwszym krokiem do jakiejkolwiek zmiany. Cokolwiek by się w życiu nie działo. Nie wiem, masz nadwagę, więc w tym momencie, żeby zacząć coś z tym robić, to musisz to zauważyć, że chyba ważę za dużo. Przeszkadza mi to w X, Y, Z, tak? I nagle zaczynasz mieć powody do tego, dlaczego chciałbyś zmienić coś w swoim życiu. Bo to, co my jako ludzie lubimy, to lubimy to, co stałe, to, co znane, to, co bezpieczne. To, co lubimy jako ludzie, to lubimy, żeby nic się nie zmieniało. Dlaczego? Bo to tak jak Polacy ze sobą rozmawiają, co u ciebie stara bida. To dobrze, że stara, bo nowa nie wiadomo, co by przyniosła. Stara bida jest znana, może być kijowo, ale stabilnie. I teraz pierwszym krokiem do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu, czyli możesz żyć przez wiele lat w finansowo trudnych warunkach. I możesz powiedzieć, nie każdy urodził się w bogatej rodzinie. Ja nie urodziłem się w bogatej rodzinie, urodziłem się w rodzinie robotniczej. Nie każdy ma takie same szanse. To prawda. Nie każdy jest tak samo zdolny. To prawda. Nie każdy ma dostęp do edukacji. Nieprawda.
Zauważyłeś? Nieprawda, że każdy ma różny dostęp do edukacji, bo zależy, co pod tą edukacją rozumiemy. Jeżeli chodzi o studia, taką fo- takie formalne wykształcenie, a i owszem, studia kosztują, nie każdego na to stać, nie każdy ma taką sytuację życiową, że może sobie na to pozwolić. No wystarczy, że ktoś zaczął dosyć wcześnie być rodzicem i już jego życie się zmienia w stosunku do osoby, która nie ma dzieci, no bo jednak ma tutaj ten, tę wspaniałą możliwość wychowywania swojego potomstwa i towarzyszenia im w rozwoju, no ale to nakłada też pewne ograniczenia, jak każda moneta ma to dwie strony. Więc oczywiście, że jeżeli chodzi o taką formalną edukację, nie każdy ma równe szanse, ale dziś w zasadzie taka formalna edukacja, ciężko powiedzieć, że poza poszczególnymi zawodami jak prawnik, lekarz czy, czy inne specjalistyczne, jest niezbędna do tego, żeby osiągnąć sukces, czy poprawić przynajmniej swój byt. Dziś wiedza jest za darmo w internecie. Jeżeli ktoś mówi, nie mam pieniędzy na edukację, to to jest zwyczajna wymówka. Mówię oczywiście o swojej perspektywie. Jakikolwiek temat byś nie wziął. Czy to, nie wiem, chciałbyś się uczyć marketingu, sprzedaży, chciałbyś się nauczyć, jak wybudować dom. Dzisiaj możesz wybudować przy pomocy YouTube'a dom, bo wszystko krok po kroku z instrukcją znajdziesz za darmo w internecie. Ale musisz, mój drogi, moja droga, poświęcić na to czas i energię. A to, że my byśmy chcieli od razu, łatwo, już, tu i teraz, najlepiej, żeby ktoś za nas zrobił, no to to kosztuje. Wszystko kosztuje. Nawet wiedza za darmo kosztuje. Wiedza za darmo czasami jest najdroższa. Bo po pierwsze, musisz ją znaleźć, musisz poświęcić czas na jej przyswojenie, potem na popełnienie wszystkich błędów, a potem dopiero są rezultaty. Więc to też kosztuje. Czasami pieniądze, ale jeżeli pie... bo to zależy, jakie masz zasoby. Bardzo często jako osoba, która ma mniej finansowo, masz trochę więcej czasu, ale masz mało pieniędzy. No to tutaj pieniądze nie są walutą, którą możesz wymienić na zmianę swojego życia. To, co możesz wymienić na zmianę swojego życia, to jest twój czas i energia. Ktoś powie, ale ja mam tutaj dom na utrzymanie i tak dalej. No to, mój drogi, moja droga, masz dwa wyjścia. Jedno, zostać tak jak jest i stękać, narzekać, że jest ciężko, narzekać, że jest trudno, albo zagryźć zęby i mniej trochę spać, zacząć się uczyć wieczorami, wyłączyć Netflixa, wyłączyć komórkę, może nie iść na grilla, tylko zwyczajnie nabywać nowych kompetencji. Za każdym razem, kiedy chcesz, żeby twoje życie weszło na wyższy level, prawdopodobnie musisz nauczyć się czegoś, czego nie potrafisz. I koniec, kropka. I teraz, czy ja tak robię? Oczywiście, że tak. Każdego tygodnia między pięć a dziesięć godzin, pomimo tego miejsca, w którym jestem, każdego tygodnia pięć do dziesięciu godzin poświęcam na edukację, na naukę nowych rzeczy. Uczę się sztucznej inteligencji, uczę się obróbki graficznej, uczę się montażu wideo, uczę się wielu różnych rzeczy, które aktualnie są mi potrzebne, bo na przykład wdrażam je w swojej firmie. Więc pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, żeby wyrwać się z biedy, to uświadomić sobie tego, to w jakiej jesteś sytuacji i Zobaczyć, czego muszę się nauczyć, żeby poszerzyć swoje możliwości. Być może twój zawód, być może praca, którą wykonujesz, rynek się zmienił. Na przykład jeszcze jakiś czas temu pracownicy budowlani mieli całkiem przyzwoite stawki w stosunku do tych powiedzmy pięć dziesięć lat temu, to one były większe, bo był popyt, było dużo budów, było dużo remontów, było dużo ruchu na rynku nieruchomości, bo szły kredyty, które były prawie darmowe. I teraz co się okazuje? No nagle teraz jest kredytów mniej, nagle budowy wyhamowują i nagle na rynku robi się mniej pracy, a ludzi jest więcej, więc pojawia się konkurencja. No to teraz pytanie. Być może w twojej sytuacji musisz nauczyć czegoś nowego. Czy to jest wygodne? Oczywiście, że nie. Czy chcesz to robić? Pewnie nie. Czy jest ci niewygodnie słuchać tego, co teraz mówię? Na pewno. Czy przez to powstrzymam się przed mówieniem tego? Nigdy w życiu. Dlaczego? Bo właśnie dlatego subskrybujesz ten kanał. Bo właśnie dlatego oglądasz te materiały, żeby przyjść tu i przez chwilę po... zastanawiać się nad tym swoim życiem i zastanowić się, co mogę zmienić w moich relacjach, w moim życiu, w moim otoczeniu, żeby poprawić jakość tego życia. Właśnie dlatego subskrybujesz ten kanał. Jeśli tego nie robisz, to zacznij, kliknij subskrybuj dzwoneczek, żebyś dostawał powiadomienia o nowych odcinkach. Drugi sposób na wyrwanie się z biedy to znalezienie dodatkowego źródła dochodu. Niby oczywiste, niby takie przewidywalne. No, ucz się więcej, znajdź pracę dodatkową, ale się teraz Celeban wymyślił. Strasznie, strasznie ciekawe podpowiedzi. No ale to najprostsze rzeczy działają często najlepiej. Zastanów się, co możesz robić dodatkowo po czasie pracy. Być może masz jakieś kompetencje, umiejętności, nie wiem, pracujesz gdzieś na etacie, ale nie wiem, potrafisz kłaść płytki, potrafisz tapetować czy malować. Możesz dorabiać w weekendy czy popołudniami, reperując swój budżet po to, żeby stworzyć sobie komfort, nie po to, żeby więcej wydać. Zrozum, że celem tego filmu nie jest ci pokazać, jak masz się zajechać, zajechać fizycznie, stracić kontakt z rodziną po to, żebyś finalnie więcej wydał. To nie jest cel tego filmu. Wyrwać się z biedy oznacza przestać wydawać więcej niż się zarabia. Potem można poznać ludzi biednych, że ludzie biedni mentalnie zarabiają tyle, a wydają tyle. To jest prosta droga do życia w długach. Żyjesz w długach, masz przechlapane. Cały, cały sęk polega na tym, żeby zacząć zarabiać więcej niż wydajesz, albo jeżeli wydajesz tyle, to zmniejszyć wydatki, podnieść dochody i żeby tu pojawiła się rezerwa. Bo ta rezerwa, ten, ta przestrzeń, to te pieniądze, które będziesz w stanie zaoszczędzić, to będą pieniądze, które możesz odłożyć po to, żeby na przykład założyć własną działalność gospodarczą i znacząco poprawić swoje warunki życiowe poprzez to, że to na przykład ty będziesz decydował kiedy, ile i jak pracujesz i za jakie stawki.
A jeśli jesteś dobry, a żeby być dobry, to punkt pierwszy, edukacja, musisz się nauczyć, bo nikt ci na ładne oczy, o ile masz ładne oczy, bo przecież nie każdy ma, nikt ci na ładne oczy nie będzie płacił więcej, bo powiesz, słuchaj, jestem człowiekiem i chcę, żeby mi płacono więcej. To nie wystarczy. Musisz dać pracodawcy większą wartość, a twoim pracodawcą, bez względu czy to jest tak zwany prywaciarz, szef, czy jest to po prostu klient na rynku, to jeśli chcesz, żeby ktoś ci więcej płacił, to ty po- musisz odpowiedzieć sobie na pytanie, to co ja więcej mogę dać? Jaką większą wartość mogę dać mojemu pracodawcy, czy to jest klient, czy pracodawca taki literalnie, to jaką ja mogę dać większą wartość, żeby ktoś chciał mi zapłacić więcej, żeby było warto mi płacić więcej. Może możesz wykonywać zlecenia jako freelancer. Może możesz pracować zdalnie, na przykład w sprzedaży. Zobacz, bardzo wiele osób dołącza, ja regularnie tak raz na dwa, raz na jeden miesiąc, w zależności od potrzeb, robię rekrutację do swojego zespołu. Większość osób, które dołącza, zazwyczaj po takiej rekrutacji dołącza około stu pięćdziesięciu osób, to większość z nich dołącza do, do tej branży antybankowej, gdzie uwalniamy ludzi od toksycznych kredytów i zaczyna dorabiać do etatu zdalnie. To jest ponad osiemdziesiąt, w zasadzie ponad dziewięćdziesiąt nawet procent dołączających osób, to są osoby, które już mają zajęcie, ale obecne zajęcie nie daje im jakiegoś spełnienia, potrzebują dodatkowego dochodu i zaczynają tutaj uczyć się tego biznesu. Najpierw się przez kilka dni, tygodni uczą tego, uczą się pod okiem menadżerów i następnie zaczynają dorabiać jako eksperci od kredytów, do, od anty, nie, nie od kredytów, od ich udzielania, tylko od ich unieważnienia, bo czynienia darmowymi, bo tym zajmujemy się w moim zespole tak na co dzień. Więc być może, jeżeli szukasz takiej możliwości, to obserwuj moje profile na Instagramie na przykład, obserwuj mój Instagram, bo w marcu będziemy robić kolejną rundę rekrutacyjną i być może taki biznes jest właśnie dla Ciebie i będziesz mógł dorobić do budżetu domowego. Trzeci element, który jest kluczowy, żeby wyrwać się z biedy, to właśnie budżet domowy i kontrola nad tym budżetem. To jest zadziwiające, jak wielu ludzi nie ma pojęcia, ile pieniędzy ma do dyspozycji, choć to częściej, a jeszcze większa ilość osób nie ma pojęcia, ile tych pieniędzy faktycznie wydaje. I jednym z takich kluczowych czynników, które prowadzą do biedy, to jest, kiedy zarabiasz tyle, to wydawać tyle. Dlaczego? Dlatego, że no jeżeli wydajesz więcej niż zarabiasz, to do, droga do biedy to jest pociąg pośpieszny. No i teraz pierwszą rzeczą, którą należy zrobić, to zacząć zapisywać swoje wydatki. Jest takie bardzo fajne ćwiczenie wielu ekspertów od oszczędzania. Ja nim nie jestem, po prostu mam kilka praktycznych podpowiedzi dla ciebie. To wielu ekspertów od oszczędzania doradza, żeby zacząć zapisywać, zbierać paragony i zapisywać wszystkie, nawet najmniejsze wydatki. Co jest ciekawe, bo ja kiedyś sobie to zrobiłem, to ciekawe jest, że po około tygodniu, półtora, po miesiącu, kiedy spojrzysz na tę listę wydatków, to będziesz zaskoczony, ile pieniędzy wydajesz. Świadomość jest pierwszym krokiem do zmian. Kiedy to zrobisz, kiedy zapiszesz swoje wydatki na kartce i zaczniesz analizować, czy wszystkie były niezbędne, no okaże się, że jest sporo zachcianek. Okaże się, że w wielu miejscach uciekają pieniądze. W zależności od budżetu. Czasami to jest taka porada, którą też kiedyś słyszałem od jakiegoś eksperta od oszczędzania.
Może zamiast brać latę i ciastko na mieście, co kosztuje teraz chyba ponad dwadzieścia pięć złotych, może lepiej i to robisz co drugi, co trzeci dzień, to może zamiast tego wypij kawę w domu, czy tam i tak dalej. Czy to jest sensowna porada? Trudno ocenić, zależy pewnie od sytuacji. Pewnie dla wielu ludzi te dwadzieścia pięć złotych będzie miało znaczenie, zwłaszcza jak to pomnożymy razy dziesięć czy razy dwadzieścia dni w miesiącu, jeśli tak, to jaka, taka sytuacja ciebie dotyczy. Ale ktoś może powiedzieć, no ale ja też chcę mieć w życiu jakąś przyjemność, to, to ja już latę na mieście z ciastkiem nie mogę. Możesz, wszystko możesz, tylko masz jak masz, nie? Jeżeli chcesz coś zmienić, to musisz coś zmienić. To jest tak zwane prawo chaosu. Robić ciągle to samo i oczekiwać innych efektów. Musisz dokonać jakichś zmian w tym, co robisz, żeby na końcu wyszedł inny wynik, bo jeśli do dwóch dodajesz dwa, to zawsze porówna się będzie cztery. Albo jeszcze lepszy przykład. Zarabiasz trzy, wydajesz cztery. Jeśli wydajesz, zarabiasz trzy, wydajesz cztery, to zawsze wychodzi minus jeden. I dziwisz się, czemu nie masz pieniędzy, czemu nie możesz pojechać na fajne wczasy, czemu nie możesz odłożyć na mieszkanie czy dom. No bo masz minus jeden, porówna się. Musisz zrobić tak, żeby zarabiać cztery, a wydawać trzy, czyli żeby zostawało jeden. Wtedy masz jakieś pole manewru. Dociera to do ciebie? Czy jest to jasny przekaz? Więc musisz zacząć kontrolować swoje wydatki i przejrzeć wszystkie wydatki. Może nie musisz e, subskrybować i Netflixa, i Amazon Prime, i, i Disneya, i jeszcze tam, nie wiem, co jest jeszcze, Sky Showtime. Może wystarczy jedna platforma. A może w ogóle warto zrezygnować z oglądania telewizji. Jak potrzebujesz, to wypożyczyć film. Nie wiem, to już zależy od ciebie. Przejrzyj swoje wydatki. Zobacz, w którym miejscu przez palce uciekają ci pieniądze. Czwarty sposób na wyrwanie się z biedy to skorzystanie z różnych programów pomocowych. Tu w zależności od tego, w jakiej jesteś sytuacji, jeżeli jesteś naprawdę w skrajnie ciężkiej sytuacji, to są różnego rodzaju programy z, w opiece społecznej, gdzie można skorzystać z różnych, różnych bonusów, zasiłków i tak dalej. Jest, są programy teraz osiemset plus. To, to, to wszystko pewnie z tego korzystasz, a jeśli nie, to sprawdź, jakie są możliwości w twoim regionie. Ale jeżeli nie dotyczy cię taka typowo skrajna sytuacja, gdzie musisz sięgać już po programy pomocowe dla tych najbiedniejszych, to są również programy aktywizacji zawodowej czy edukacji. Przy Urzędzie Pracy są również takie programy, gdzie możesz nabyć konkretny zawód, konkretny fach w ręku, gdzie za szkolenie płaci, są dotacje z Unii Europejskiej. Jeżeli chcesz rozpocząć działalność gospodarczą, również są pieniądze z dotacji i naprawdę nie jest wcale tak trudno je uzyskać, o ile masz jakiś pomysł, o ile to nie jest pomysł na to, jak napisać tam jakikolwiek biznesplan po to, żeby wyciągnąć tam, nie wiem ile teraz jest, dwadzieścia pięć czy trzydzieści tysięcy, to jeśli masz sensowny pomysł i naprawdę chcesz zacząć, to te pieniądze na start zdecydowanie pomogą ci kupić przynajmniej potrzebne sprzęty do tego, żeby wystartować. Więc warto rozejrzeć się za tego rodzaju programami. I piąty sposób na wyrwanie się z biedy, który klamrą spina wszystkie poprzednie cztery, to zmiana myślenia. To, jak wygląda twoje życie. I teraz uwaga, bo to, co powiem, może cię zaboleć, może uszczypnąć. Trochę teraz się wiem, że zachowuję jak pielęgniarka przed szczepieniem. Uwaga, zaboli, kikuje. Więc tr- trochę to tak brzmi, zdaję sobie sprawę, ale wiem też z życia, że to po prostu zaboleć może. To, jak wygląda twoje życie dzisiaj, jest rezultatem tego, jakie decyzje podejmowałeś wczoraj. W cudzysłowie wczoraj.
Mówi się też o tym, że twoje życie jest tak naprawdę wydrukiem tego, co masz tutaj w głowie, w sferze psychicznej, emocjonalnej i duchowej. I teraz, jeżeli to tak jakbyś miał jakiś dokument w Wordzie napisany, klikasz drukuj, no to wydrukuje się dokładnie to, co jest na komputerze. I teraz wielu ludzi robi tak, że bierze korektor i próbuje zamazać tutaj na tym wydruku, po czym znowu klika drukuj, ale drukuje się wciąż to samo. Czyli pomimo tego, że przecież próbują dokonać jakiejś zmiany, to robią ją nie w tym miejscu. To nie na wydruku. Trzeba zmienić tylko w komputerze. I tym komputerem jest twoja głowa. To tu musisz dokonać zmiany myślenia, bo to jak myślałeś, nie? Wyobraź sobie, że ktoś na przykład myślał całe życie, że prowadzenie własnej firmy to oj, to jest stres i w ogóle tragedia, że lepiej pracować u kogoś. A później mówi, no nie mam czasu dla siebie, dla rodziny, dodatkowo mało zarabiam, mój szef jest nędzny i tak dalej. No, ale zobacz, kiedy pomyślałbyś, czy pomyślała o zmianie swojego życia, to w twoim komputerze jest zapisany program. Ten program mówi, że praca na etacie tylko i wyłącznie. Poczucie bezpieczeństwa. Tylko to poczucie bezpieczeństwa jest tak długo, jak długo ktoś nie podejmie decyzji, że dziękujemy ci za wspólną przygodę. Więc żeby dokonać zmian w życiu, trzeba dokonać zmiany w swoim komputerze, zmienić myślenie, wierzyć w siebie. O, tu też ktoś powie teraz, no Celeban, mówisz, uwierz w siebie, prosta sprawa. Myślę, że tak łatwo to zrobić, jak ja mam same niepowodzenia w życiu. Oczywiście, są również. Jest mnóstwo materiałów edukacyjnych na temat tego, jak poprawić swoje poczucie własnej wartości, jak uwierzyć w siebie, jak wystawiać sobie cele i osiągać. Na moim kanale są dwa odcinki w okolicy początku roku. Nagrywałem, jak zrobić podsumowanie poprzedniego roku i jak zrealizować noworoczne cele. Oglądałeś już te materiały? A ten o osiąganiu celów zdecydowanie może Ci pomóc w tym i tutaj masz link do tego filmu w karcie na górze. Ten film zdecydowanie może pomóc Ci wystawiać i osiągać cele, które są realistyczne i które mogę zmi- mogą zmienić Twoje życie. Podsumowując, pięć sposobów na wyrwanie się z biedy to edukacja, czyli podniesienie albo zmiana swoich kwalifikacji. Drugi to znalezienie pracy dodatkowej, dodatkowego zajęcia, które pomoże Ci zwiększyć ilość pieniędzy, które wydajesz. Trzeci punkt to kontrola nad budżetem domowym, czyli ograniczenie niepotrzebnych wydatków. Czwarty to skorzystanie z różnego rodzaju programów pomocowych, czy w aktywizacji zawodowej, edukacyjnych, czy jeszcze bardziej dostosowanych do ludzi w najtrudniejszej sytuacji. I piąty sposób to zmiana swojego myślenia. Te pięć rzeczy to oczywiście nie jest porada z gatunku słuchaj, na Krakowskiej czternaście y, można zmienić swoje życie. To wymaga pracy od ciebie. I wiesz, czego jestem pewien? Jestem pewien, że większości osób, które obejrzą ten film, nie będzie się chciało i tak nic zmienić. Okej, to widocznie ten materiał nie jest dla nich, ale być może ten materiał jest dla ciebie. Być może to ty jesteś osobą, dla której nagrałem ten odcinek. Być może to właśnie ty teraz czujesz wzrost motywacji, czujesz, że twoje skrzydła spod tego kaftana chcą się wyrwać i chcą się rozwinąć. Być może właśnie to jest ten dzień, w którym coś przekliknęło ci w głowie I może właśnie nawet napiszesz o tym w komentarzu za chwilę, że to był film na dzisiaj dla Ciebie. Jeśli tak będzie, to się bardzo cieszę, bo to znaczy, że warto było przygotować ten materiał, bo był on po to, żeby pomóc Ci uświadomić sobie, co możesz zrobić, jak możesz chociaż lekko ruszyć nogą. I to nie oznacza, że jak zaczniesz stosować te pięć rzeczy, to za tydzień będziesz bogatym człowiekiem. To tak nie działa. To wszystko wymaga ciężkiej pracy i wytrwałości i wymaga czasu, ale musisz zacząć. Zastosuj te pięć czynników. Pytanie do Ciebie teraz i napisz mi proszę w komentarzu, który z tych czynników według Ciebie ma największe znaczenie w zmianie Twojej sytuacji? Który z tych czynników szczególnie do Ciebie przemówił? Jeśli macie do tego pytania, co nagrałem, też zadajcie te pytania w komentarzu. Być może zrobię taki odcinek Q and A, gdzie poodpowiadam na pytania z Waszych komentarzy. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Grzegorz Celeban.